Ej, żyjemy w jakichś popieprzonych czasach, bo dzisiaj z każdej strony każdy chce ci powiedzieć, jak masz żyć, jak masz biegać, co masz jeść, jak masz oddychać, jak wydawać swoje pieniądze, gdzie wydawać swoje pieniądze. No generalnie wszystko, no nie ma sfery życia. Każdy chce ci powiedzieć, co jest, każdy to ino mądrzejszy, a ty, stary, pierdol to z góry, bo ty masz swoje życie, swoje zdanie, mnóstwo okoliczności, od których jesteś uzależniony i przestań napierdalać sobie do głowy i mieć jakieś wyrzuty sumienia. Zajmijcie się ludzie sobą. Poza tym my nie jesteśmy, kurwa, maszynami, my nie jesteśmy robotami, my jesteśmy ludźmi, którzy mają emocje, którzy mają jakąś duszę. No, nie jestem programem komputerowym, kurwa, żeby wszystko ogarniać i wszystko wiedzieć. Starajmy się to tak skonfigurować pod siebie, a nie nieustannie każdemu paluszkiem powiedzieć emimi, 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 bo to natręctwo, od tego natręctwa to się żygać chce. Ja się zajmę sobą, wy się zajmijcie sobą. Co to jest w ogóle za nieustanna potrzeba wpływania na kogoś? Przecież to jest niemożliwe. To się w pale nie mieści. Weźcie się ludzie wszyscy zajmijcie sobą. Po prostu. Zajmij się, kurwa, człowiek sobą. Są pewne zasady gry i kurwa odpuść. Po prostu po co to nieustanne natręctwo? To się po prostu żygać się chce. No po prostu żygać się chce. Dej żyć!